Sto siedemdziesiąt siedem.
Witamy Państwa serdecznie, witamy.
Takimi powinniśmy być. Powinniśmy.
Proszę Państwa, ja się tak wdzięczę trochę, ale tu są poważne rzeczy. O Dniu Jehowy musimy pamiętać i witamy Państwa serdecznie w wykładach Józefiny Kądzieli. Praga Południe, proszę Państwa, jest reklamowana cały czas przez ten rok dwa tysiące trzynasty, a dzisiaj mamy już, proszę Państwa, szóstego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. No, przez te dwa, trzy, cztery dni, proszę Państwa, jeździliśmy, proszę Państwa, zwiedzać dalej tutaj y, Warszawę, poznawać, co się dzieje na linii Ulrycha y, von Jungingena, proszę Państwa. I to nie jeden on był, ten Ulrych, proszę Państwa. Ale tam, proszę Państwa, gdzie pojedziecie Państwo na górce, aż się wziąłem, zapadłam tutaj, proszę Państwa, w tym fotelu moim. Chciałabym Państwu powiedzieć, że są bardzo ciekawe rzeczy dotyczące Ulrycha, proszę Państwa, z osiemnastego wieku aż bardzo dawno, proszę Państwa. Tutaj jeszcze może wspominając na temat Trójcy rozmawialiśmy, proszę Państwa, o tym chrzcie w imieniu Ducha Świętego też. Tutaj pewien ksiądz Józef Kudasiewicz powiedział: w Jezusowym nakazie chrztu Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście jest cytat: udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, należy odróżnić autentyczne, pierwotne słowa Pana od elementów interpretacyjno-redakcyjnych. Uroczysta forma trynitarna Ojciec, Syn, Duch Święty jest formułą liturgiczną chrztu w Kościele pierwotnym, a nie w Biblii. Brak jest tej formuły w nakazie chrztu zawartym w Ewangelii Marka w szesnastym rozdziale, wersecie szesnastym. Jezus mówi uczniom, co mają czynić. Idźcie, przecinek, czyńcie uczniami, udzielajcie chrztu, uczcie. Wszystkie, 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 wszystkie te nakazane czynności odpowiadają, co należy czynić. Natomiast formuła trynitarna, to, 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 co, co czynić, bo to praktyczne, ręczne. Natomiast formuła trynitarna odpowiada na pytanie, jak należy chrzcić. Wyłamuje się więc z poprzedniej serii. Jakie więc słowa wypowiedział sam Jezus? Współcześni badacze przyjmują prawie powszechnie, że Jezus wypowiedział następujące słowa: udzielając chrztu w imię moje. W ten sposób swój chrzest przeciwstawił dotychczasowym praktykom chrzcielnym. Formuła w imię moje ma znaczenie przyczynowe. Wskazuje na źródło, z którego chrzest czerpie swą moc.
Tak rozumiane powiedzenie Jezusa zgodne jest, proszę Państwa, ze zdaniem wprowadzającym. Dana jest mi wielka wszelka moc, Mateusza dwadzieścia osiem, osiemnaście. Apostołowie i Kościół pierwotny, nawiązując do słowa Jezusowego, zamiast zaimka dzierżawczego moje, wstawiali imię Jezusa. Stąd też w formułach chrzcielnych dziejów apostolskich spotyka się następujące formuły. W imię Jezusa Chrystusa, Dzieje apostolskie dwa, trzydzieści osiem, dziesięć, czterdzieści osiem lub w imię Pana Jezusa Chrystusa osiem, szesnaście, dziewięć, pięć. Jak rozumieć Pismo Święte? Katolicki Uniwersytet Lubelski, Lublin, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok, część pierwsza. Jezus historii, Chrystus wiary, strona sto sześć sto siedem. Podobnie czytamy w Encyklopedii Katolickiej, cytat. Obecnie teologowie biblijni przyjmują, że formuła trynitarna ma charakter redakcyjny, stanowi odbicie praktyki Kościoła pierwotnego. Jezus chciał najprawdopodobniej zauważyć jedynie: udzielajcie im chrztu w imię moje, to znaczy na mój rozkaz, z mojej mocy, by odróżnić swój chrzest od chrztu Jana Chrzciciela. Kul, tom trzeci, hasło chrzest, strona trzysta pięćdziesiąta czwarta. Także proszę Państwa, Państwo zobaczą, że to wszystko, co my tutaj podczytujemy, to wszystko zgadza się z tym właściwie praktycznie w większości, co głoszą nasi bracia, świadkowie Boży w dniach ostatnich, od czasów jeszcze Hitlera, kiedy ja tu jeździłam, proszę Państwa, w kierunku Otwocka z walizką pełną traktatów, strażnic, broszur, przebudźcie się, różnych, różnych takich rzeczy. Prosto z piekarni, prosto z tłumaczenia. Także, proszę Państwa, ja, proszę Państwa, wierciłam się tutaj raczej po, po całej tej Pradze południe, proszę Państwa. Ale na Wolę też trzeba jechać, prawda, czasem, proszę Państwa. Na Bemowo, proszę Państwa, tym pięćset dwadzieścia trzy, bo on właśnie jedzie z placu Szembeka, z Pragi Południe, proszę Państwa, aż na Bemowo. Przez tych Ulrychów, przez całą, proszę Państwa, Górczewską, aż na górce i tam są te szklarnie, proszę Państwa, Ulrycha, jest pomnik Ulrycha przepiękny, jest zielona chata, jest Auchan, proszę Państwa, i pełno, no, tych półgłówków, proszę Państwa, z tym od księdza Sikorskiego, którzy aż potrafią tam dotrzeć do Tesco Extra, proszę Państwa, i dokonują zakupów w sposób taki dziwaczny, myślą, że już tam wszystko za darmo dostaną, proszę Państwa, w Tesco Extra, bo przy kasie u tej mojej znajomej, tej ukochanej kasjerki lesbijki, proszę Państwa, ja świętej pamięci Józefina, jak tak stałam, to Facet z babą dokonywali zakupów i, i, i coś tam przy kasie były problemy. Ona mówi, że ona dokłada coś do kasy, do, dokłada, do wagi, do wagi. I, i dała kwitek, już się rozliczyli, a ta dziewczyna jeszcze do tej kasjerki, czy pani naprawdę coś dodawała? Czy, czy pani naprawdę coś dodawała do, do tej wagi? A mnie się tak śmiać zachciało, no bo przecież babka siedzi cały dzień, proszę państwa, i tak, no może być ciężko, tak i smutno, to musi coś tam sobie mówić. I ona tak dosłownie myślała, jako ta katoliczka z parafii o tym od księdza Sikorskiego. Po co to są tak, takie te typy parafialne, dosłowne, przesadne, przesądne, zabobonne, durnowate? Proszę Państwa, no parafianin, proszę zobaczyć, ja nie żartuję. Słowników, e, no słowniki trzeba kupować. W słowniku, proszę Państwa, wyrazów obcych słowo parafianin jest wyjaśniane jako człowiek ciemny, członek parafii. Ciemny, zabobonny, przesadny, przesądny, no durny, durnowaty, durnowateńki. No, także proszę Państwa, myśleli, że już tam, a jak one tam trafiły, proszę Państwa, do tegoż yy, Tesco Extra, tam budowały, proszę Państwa, one te, te, te autostrady budowały, budowały. Nawet pięćset dwadzieścia trzy kobiety jeżdżą jako kier kierowcy, kierowcy. Proszę Państwa, tam, proszę Państwa, dotarcie do ratusza Bemowo. Potem tam jeszcze na górce daleko dotarcie, poszerzono autostrady. Matka Boska, na każdym zakręcie jakieś, proszę Państwa, są do ćwiczeń gimnastycznych jest rozstawiony sprzęt. Rzeczy są bardzo ciekawe. No, zaczęłam ćwiczyć, z, chciałam się zważyć, proszę Państwa, no i mi ta słonica się przypomniała, jak yy, w Tok F M opowiadali, że te dzieci takie durnowate są tutaj też w tej Polsce, proszę Państwa, katolickiej, na dziewięćdziesiąt pięć procent w katolickiej Polsce, a że, że dzieci y, są prowadzane do cyrku i tam słonice, proszę Państwa, jak męczą. No to taką słonicę dać. Nie, nie, to ona by tam nie wlazła, ta słonica, ale tak żartuje, mi się ta słonica przypomniała, proszę Państwa. I ten Ireczek mówi, wielka stopa, mówi, oj, słabo, słabo, tymi nogami coś wierzchasz. Ja mówię, ja tu się boję na razie, żebym tu jakiegoś szpagatu nie zrobiła nagle, bo, bo dawno nie ćwiczyłam, jestem baletnicą, wszystko umiem, wszystko potrafię. To więc tak weszłam tak, różne tam te, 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 ten sprzęt różny był. Weszłam, tak wlazłam się zważyć, nie? No i mi się ta słonica przypomniała z Radia Tok F M, to więc mówi, proszę Państwa, wytresują te, te, te słonice od blasku fleszy, od tego, że ona musi się przejść dookoła cyrku, wszystkim się kłaniać, ludzie biją braw. Występ, tresura, tu tresura, potem idzie gdzieś tam na wybieg już Niby odpocząć. Jeszcze, proszę Państwa, dzieci za, za słonicą biegną, no. I ta słonica potem tymi nogami tak rusza. Wierzcha. Chodzi o co? Ona się wcale nie cieszy. Ona żyje w popłochu, w stresie, w strachu, no. W strachu. To, to jest jej choroba, że ona tymi nogami wierzcha, a dzieci myślą, że to jest bajka, proszę Państwa, Kopciuszek, że to jest, proszę Państwa, Harry Potter. Dlatego też, proszę Państwa, ci wyznawcy papieża Matki Boskiej Ostrobramskiej, Częstochowskiej, Rzymskiej i Łacińskiej po tej linii od Rzymu przez Warszawę do Gdańska, pomijając wszelką Anglo-Amerykę, Białystok, Wschód i Zachód, bo to jest południe, północ, są w najgorszej sytuacji tej diabolicznej, że nie znają prawdy, że nie znają Biblii, prędko jej nie poznają. Jeżeli Państwo z nami się tu nie skoligacą, musicie Państwo poznawać prawdę Biblii. No już dzisiaj proszę biec Nowy Świat czterdzieści, kupić sobie Biblię. Proszę Państwa, bo to jest ta linia taka papieska, rzymsko-łacińska, gdzie nie ma prawosławnych, gdzie nie ma baciuszki, gdzie nie ma mormonów, ewangelików z tej czwartej takiej półki. Nic, nic, tylko takie, proszę Państwa, co, co, co byle co. I, i, i to jeszcze do Tesco Extra, proszę Państwa, oni tam szorują, czy, czy, no. Dojechać można wszędzie, ale mówią, że dojść można wszędzie. Także po, pozdrawiamy Państwa i zachęcamy Państwa do poznawania Słowa Bożego, do dyskusji wszelkich. Niech będzie i z diabłem rozmowa, ale Państwo się przynajmniej zahartują. Stwierdzą Państwo, czy wiara wasza jest dobra, czy może tej wiary wcale nie macie. Także zapraszamy do dyskusji, do rozmawiania, proszę Państwa. No i ten werset z Ewangelii Mateusza tu omawialiśmy, dwudziesty ósmy rozdział, dziewiętnasty. Nie zawierał trynitarnej formuły. Przeczytać możemy również w powszechnie dostępnej historii kościelnej Euzebiusza z Cezarei. Oto następujący, interesujący nas cytat. Inni wreszcie apostołowie, narażeni na tysiączne zasadzki na swe życie, opuścili ziemię żydowską i wyruszyli na opowiadanie i nauczanie do wszystkich narodów, pełni mocy Chrystusa, który rzekł do nich: idźcie, nauczajcie wszystkie narody w imię moje. Pisma Ojców Kościoła, tom trzeci, proszę Państwa, strona dziewięćdziesiąta szósta, Poznań, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok. Także wybitny protestancki znawca Nowego Testamentu Rudolf Bultmann stwierdził, że chrzest w jedno imię dotyczył chrztu w imię Pana Jezusa Chrystusa. Później rozszerzono go na imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Czyli taka formułka, proszę Państwa. Theology des Neuen Testaments, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok, strona sto trzydziesta trzecia. Podobnie uważa Edmund Schlink.
Nakaz chrztu w formie zawartej w Mateusza dwadzieścia osiem dziewiętnaście nie może być historycznie pierwotnym chrztem chrześcijańskim. Należy co najmniej przyjąć, że tekst został przekazany w postaci poszerzonej przez Kościół. Co ciekawe, jeszcze w szóstym wieku katolicki papież Pelagiusz drugi pięćset siedemdziesiąt dziewięć pięćset dziewięćdziesiąt stwierdził, że jest wielu, którzy mówią, że chrzczą jedynie w imię Chrystusa i przez jedno zanurzenie. A zanurzenie to jest, proszę Państwa, baptizo, to jest pogrążenie w wodzie i przecież nasz Mieszko pierwszy był pogrążony w wodzie poprzez nawet trzykrotne zanurzenie, pogrążenie w wodzie. To też po trzy razy dzisiaj tak pokasuję, po cztery razy pobrechuję, żeby Państwu no coś dać do zrozumienia, uświadomić, że to jest istotne i ważne, proszę Państwa. Także pozdrawiamy serdecznie, buziaczki przysyłamy. No, żeby to Biblia uczyła o tej Trójcy, proszę Państwa, to byśmy w tę Trójcę wierzyli. Ale jeżeli Biblia o tym nie uczy, to po co żeśmy to z pogaństwa brali, prawda? Ja już to mówię w imieniu tych odstępców, którzy, proszę Państwa, po prostu byli pod wpływem szatana i że byli źli.